Pomiędzy znanymi zatłoczonymi kurortami Bałtyku kryje się miejsce, o którym mało kto słyszał. Dzikie plaże, wędrujące wydmy, pałace z historią i jeziora otoczone lasami. Dziś zabieram Was w podróż po nieodkrytym fragmencie polskiego wybrzeża.
Nasz pierwszy przystanek, Wydmy Lubiatowskie. Są to ruchome wydmy w gminie Choczewo. Nie są one aż tak bardzo znane jak te w Słowińskim Parku Narodowym, ale przez to są dużo bardziej klimatyczne i jest tu dużo mniej ludzi. Zresztą patrzcie sami, jak to wygląda. Dzisiaj niestety nie mamy dużo słońca, ale ludzi nie ma tak dużo. Chodzić można po takich specjalnych kładkach. Idealne miejsce na spacer.
Wysokość sięga tu 35 metrów nad poziomem morza. To tyle, co 10-piętrowy budynek, ale zamiast betonu mamy miękki, nagrzany słońcem piasek. Te wydmy żyją, dosłownie. Wiatr przesuwa je w głąb lądu, powoli zakopując rośliny i drzewa. Można tu natknąć się na fragmenty suchych konarów wystających spod piasku, pozostałości dawnego lasu. To także miejsce wyjątkowe przyrodniczo. Rosną tu rośliny, które radzą sobie w ekstremalnych warunkach. Piaskownica zwyczajna i wydmuchrzyca piaskowa. Ich zadaniem jest przytrzymywanie piasku. Bez nich wydma przesuwałaby się jeszcze szybciej. Spacer po tym terenie to trochę jak podróż przez pustynię, tyle że zamiast wielbłądów nad głową przelatują mewy i komorany.
Do wydm nie dojedziecie samochodem, możecie dojechać tutaj rowerem albo przejść się na nogach, no tak jak my to zrobiliśmy. Kilka kilometrów dalej znajduje się plaża Słajszewo i jedno z najbardziej dziewiczych miejsc nad Bałtykiem. Zresztą sami zobaczcie.
Plaża jest szeroka, z jasnym, miękkim piaskiem. Nawet w środku sezonu można znaleźć tu kawałek tylko dla siebie. Bez parawanów i głośnych rozmów. Jeżeli znacie jeszcze jakieś puste plaże nad Bałtykiem, podzielcie się w komentarzu. Co jak co, ale trzeba przyznać, że można tu odpocząć i złapać oddech. Do samej plaży nie dojedziecie samochodem. Możecie zostawić go na parkingu i przejść pieszo około 15-20 minut. Z parkingu kursują również busiki. Alternatywą jest przejazd rowerem.
Niedaleko plaży znajduje się miejsce budowy pierwszej w Polsce elektrowni jądrowej.
Aktualnie rozpoczynają się przygotowania do budowy elektrowni. To inwestycja, która ma zmienić naszą energetykę, dać Polsce stabilne i czyste źródło prądu, bez dymiących kominów i bez uzależnienia od węgla. Miejsce wybrano nieprzypadkowo. Bliskość morza zapewnia dostęp do wody niezbędnej do chłodzenia bloków reaktora. Budowa elektrowni to nie tylko krok w stronę czystej, niskoemisyjnej energii, ale także ogromna szansa rozwojowa dla całego regionu. Wraz z rozpoczęciem prac pojawią się nowe miejsca pracy, zarówno przy samej budowie, jak i w firmach współpracujących czy w branży usługowej. Od gastronomii i noclegów po transport i handel. Rozwój infrastruktury to kolejny pozytywny efekt tej inwestycji. Planuje się modernizację dróg, lepsze połączenia komunikacyjne i unowocześnienie sieci energetycznej. Dzięki temu mieszkańcy zyskają łatwiejszy dostęp do wielu usług, a okolica stanie się bardziej atrakcyjna również dla turystów. Co ciekawe, już teraz widać, że budzi to ogromne zainteresowanie. Coraz więcej osób przyjeżdża tu z ciekawości, żeby zobaczyć teren inwestycji, zrobić zdjęcie i zobaczyć, jak powstaje nowa era polskiej energetyki. Zaledwie kilka minut od plaży i miejsca powstania elektrowni, w gęstym sosnowym lesie stoi jedna z najbardziej wyjątkowych latarni morskich w Polsce – Stilo. Do latarni dojdziecie w około 10 minut leśną ścieżką.
Ma ponad 100 lat. Wyróżnia ją nie tylko lokalizacja, ale i konstrukcja, ponieważ jest wykonana w 100% z metalu. Jak na tamte czasy było to inżynieryjne osiągnięcie.
Trzy kolory, biały, czarny i czerwony, mają znaczenie praktyczne. Dzięki nim marynarze mogli rozpoznać ją z daleka w dzień, jeszcze zanim dostrzegli światło nocą. Na szczyt prowadzi 130 wąskich, metalowych schodów, a widok z góry jest wart wysiłku. Widać stąd Bałtyk, ruchome wydmy i zielone dywany lasów. W czasie II wojny światowej latarnia była wykorzystywana przez Niemców jako punkt obserwacyjny, a okolica była zaminowana. Dziś to spokojne miejsce, ale z niezwykłą historią. Pałac w Ciekocinku. Zatrzymaliśmy się tu na kawę, deser i chwilę wytchnienia. Zbudowany pod koniec XIX wieku jako rezydencja myśliwska, po wojnie popadał w ruinę. Dziś po starannej renowacji jest luksusowym hotelem z wykwintną restauracją i ośrodkiem jeździeckim. Jak dla mnie to jedna z największych i najładniejszych stajni konnych, jakie widziałam.
Wnętrze pałacu zachowały oryginalne detale, drewniane schody, kominki, sztukaterię. Wszystko to przenosi nas w czasy arystokracji. To miejsce, gdzie można połączyć wypoczynek z luksusem, z bliskością dzikiej natury.
Ruszamy w głąb lądu do Choczewa, małej miejscowości z pałacem z przełomu XIX i XX wieku.
Wtedy te tereny należały do Prus, a rezydencja była siedzibą von Krocków. Architektura jest mieszanką stylów, znajdziecie tu elementy neogotyku i secesji, co nadaje mu nietypowy charakter. Otacza go rozległy park z dębami liczącymi ponad 200 lat. Miejscowi mówią, że w piwnicach ukryto kiedyś rodzinne srebra i porcelanę, które nigdy nie zostały odnalezione. Dziś w pałacu mieści się gminny ośrodek kultury, obok znajdują się boiska, place zabaw czy siłownia.
Kilka minut od pałacu leży Jezioro Choczewskie. Idealne miejsce na słupy, kajaki, no i oczywiście spacer i odpoczynek. Jest tu bajkowo, no i naprawdę można odpocząć.
Znajdziecie tu również wiaty piknikowe, parkingi, gdzie bezpiecznie możecie zostawić swój samochód. Jezioro ma powierzchnię 183 hektarów, a w najgłębszym miejscu aż 14 metrów. Latem woda jest tu cieplejsza niż w morzu, a zimą jezioro zamarza, przyciągając wędkarzy polodowcowych i morsów. Idealne miejsce na słup, kajak czy inne atrakcje wodne. Jeżeli szukasz bliskości natury, ciszy i spokoju, to to miejsce Cię nie zawiedzie. Okolice Lubiatowa, Słajszewa i Choczewa to prawdziwy raj dla osób aktywnych. Znajdziecie tu mnóstwo tras rowerowych i leśnych ścieżek idealnych na dłuższe wycieczki. Drogi prowadzą zarówno wzdłuż wybrzeża, jak i przez sosnowe lasy oraz malownicze jeziora. Gmina Choczewo to fragment wybrzeża, który wciąż pozostaje nieodkryty. Ruchome wydmy, puste plaże, zabytki i miejsce, gdzie powstaje pierwsza w Polsce elektrownia jądrowa. Warto zobaczyć ten region, bo to jedyne takie miejsce i projekt w Polsce. Dajcie znać w komentarzu, czy już byliście w tym regionie Polski.